Odpowiedź na pytanie, na jakiej podstawie eksploatował hałdy z terenów państwowych?
A władze nasze co na to?
No proszę odpowiedzieć, na jakiej podstawie? Bo wiemy, że to były tereny Skarbu Państwa.
Powiem panu tak, my eksploatując to nie robiliśmy obmiarów, gdzie są działki wytyczone, tak?
Aha, bo przez pomyłkę pan eksploatował, tak?
To jest raz.
Z 30 sierpnia 2011 roku ustalono, że prowadzenie działalności tylko w fragmencie działki o numerze numer 54 o powierzchni 5268 metrów. I pan tylko chyba wprowadza od tej działki.
A 57 hektarów.
A resztę to tak jak tu.
Jest działka, która jest eksplorowana. Ja wczoraj byłem, jak zobaczyłem, ile tego wywiezione, to normalnie włosy się jeżą. I jak mamy wierzyć, panie Robercie, panu, że pan nie przywiezie tych odpadów, skoro pan mówi, że nie ma wytyczonej działki? Tam są słupki graniczne. My byliśmy z kolegami tam, ludzie, tam jest 3-4 metry wybrane. Na 5 hektarach, no można się pomylić.
Proszę państwa.
No wobec tego, wobec tej całej sytuacji i pan burmistrz, i starostwo wiedzą, że działka 51/2 i działka 1041/6 są albo Skarbu Państwa, albo gminy, tak?
Nie tego pana.
Wiadomo było co najmniej od 3 lat, że pan jakby wydobywa albo wywozi, albo nie wiem po co w ogóle pan to robi, zrekultywowaną hałdę, na której rosło około 100 drzew, proszę pana.
Nie dość, że pan wyrwał te drzewa z korzeniami, wywiózł no
Czy ma pan zezwolenie?
Mamy zdjęcia z Google, można sprawdzić, no wie pan.
odpad, nazwijmy to, to nie na swojej działce. I teraz chciałabym się zapytać głośno, czy jeden organ i drugi organ już podjął jakieś kroki z tym związane?
Wyciągam
Jeżeli nie podjął, to kiedy podejmie i jakie?
do działania na szkodę gminy.
Tak, to jest krok. Stop, stop.